Ce qui se passe, ma chérie?
Co jest grane?
Une de nos filles a été assassinée.
Zamordowano jedną z nas.
Un type a un ex-flic qui l'a trouvée, il, il a pris des photos, c'est atroce.
Były gliniarz, który ją znalazł, zrobił zdjęcia. Jak się nazywała?
Quelle fille?
Andrea,
Andrea.
la nouvelle.
Była nowa.
La Roumaine?
Ta Rumunka?
La nouvelle Roumaine? Dans la forêt.
To ją znaleziono w lasku?
Comment tu sais?
Skąd wiesz?
Je l'ai vue.
Widziałam ją na parkingu.
Mais quand ça?
Kiedy?
Avant-hier.
Przedwczoraj.
Et j'étais surpris, les, les nouvelles, ils viennent jamais là.
Nowe nigdy się tam nie zapuszczały.
C'était quoi ça?
Co jest?
Vous vous fréquentez?
Spotykacie się?
Non, bien sûr que non.
Jasne, że nie.
Bianca, c'est pas une bonne idée.
To zły pomysł.
Tu connais sa réputation.
Koleś ma podłą reputację.
Fou. Alors quoi, t'as vu Andrea?
Powiedz, czy widziałaś Andreę?